Przyroda nieustannie nas zaskakuje. Wśród niesamowitych i niezwykłych przedstawicieli fauny wielu mieszkańców zbiorników wodnych jest wyjątkowych. Jednym z nich jest przezroczysta ryba. Jest to jeden z rzadkich gatunków, o których nie każdy wie. Jest jeden bardzo ekstrawagancki i najprostszy sposób, aby stać się niewidzialnym w wodzie. To stać się przezroczystym. Do utraty koloru morskiego zwierzęcia wystarczy stracić na przykład łuski. Udowodnionym faktem jest to, że szyba w wodzie jest praktycznie niezauważalna dla ludzkiego oka. Ten sposób maskowania wybrały dla siebie różne ryby, żyjące w morzach i wodach słodkich. Przy czym te gatunki często nie mają żadnych powiązań ze sobą. Szklane ryby są również wśród akwariowych. W Nowej Zelandii Stuart Fraser natknął się na niezwykłe stworzenie. Z początku wziął go za zmiętą plastikową torbę, która powoli przesunęła się na powierzchnię wody. Tylko patrząc uważniej, zdał sobie sprawę, że to żywy organizm. Do tego czasu rybak nie spotkał w wodach morskich nic takiego i najpierw nie odważył się wziąć zwierzęcia w ręce. Jednak ciekawość człowieka wzięła górę nad strachem. Z wody wydobywała się bardzo dziwna i w pełni przezroczysta ryba. Jej ciało było pokryte łuskami innego rodzaju, dlatego przezroczysta ryba była taka jak meduza. U wspaniałego morskiego zwierzęcia praktycznie niewidoczne były wszystkie organy wewnętrzne, z wyjątkiem jednego małego, który był w kolorze czerwonym. Fraser zrobił kilka zdjęć niesamowitej ryby oraz wypuścił ją z powrotem.